Dzień dobry! Witam Was z zanzibarskiej wsi. W tle słyszycie jakieś ptoki, chyba kury. <laughs> Zniesły jajca, za mną palma i domek. Opowiadam Wam to, co widzę. Dzisiaj właśnie będzie o tym, jak wygląda świat i czy to obserwator tworzy świat, czy świat tworzy obserwatora. No to co, lecimy z tematem czołóweczka. Bang! Cześć, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, cokolwiek myślisz na temat świata. Witam Cię serdecznie na kanale Wujka Porady. Dziękuję za wszystkie subskrypcje. Jeśli tego jeszcze nie robisz, no to oczywiście coś tam trzeba kliknąć. Lecimy z tematem. Ostatnio wpadło do mnie takie, ja już o tym wiem i stosuję to też w swoim życiu. Chodzi o to, że wpadła taka do mnie myśl, że nie jestem w stanie zobaczyć świata czy czegoś, jeśli moja głowa nie jest na to przygotowana. Dobra, to dzisiaj właśnie chciałem na ten temat porozmawiać. Dzisiaj dokładnie wiem, że rzeczywistość, którą postrzegam, postrzegam ją w ten sposób, jak zaprogramowany jest mój mózg. Jeśli jestem sfokusowany na coś, to z rzeczywistości, które mnie otacza, będę wybierał te elementy, tak? Czyli na przykład, jeśli byłem małym człowiekiem i w moim... O, fajnie zaszło słoneczko. I w moim otoczeniu cały czas mama powtarzała do mnie, załóżmy, że uważaj, uważaj, to jest niebezpieczne, to jest niebezpieczne, to jest niebezpieczne. Tego nie rób, tak się nie zachowuj. To nabyłem nowych nawyków, znaczy to były wtedy <laughs> podstawowe moje nawyki i nauczyłem się tak postrzegać świat. I mogę, idąc po świecie, widzieć na przykład wszędzie zagrożenie. Czy to zagrożenie jest realne? W 99% kompletnie nie jest realne, kurczę, bo postrzeganie moje, to, które się kiedyś nauczyłem, zmieniło moje myślenie, mam inne myślenie, co powoduje, że będę tak postrzegał świat. Okej, za mną jest jakaś palma i w zależności od Was, jak postrzegacie świat, będziecie mówili, że wow, to jest super miejsce, albo że to jest jakieś gówno. Jeśli będziesz mnie słuchał, będziesz, kurwa, co ten znowu pierniczy, kurczę. Całe życie przecież powtarzano nam, że to ludzie, to sytuacje wpływają na nas i odpowiednio się do nich ustosunkowujemy. I tak i nie, bo tak naprawdę oczywiście to jest moim zdaniem prawda, tylko my się ustosunkowujemy zgodnie z tym, co mamy w głowie. Czy to można zmienić? Oczywiście to można zmienić. Jest wiele dróg. Ja na przykład stosuję racjonalną terapię zachowań, ale to nie dzisiaj, nie będę tego wątku rozwijał. Chodzi o to, że Zaczynamy przekłamać rzeczywistość. Na przykład, no wiecie, od czasu do czasu robię te filmiki dotyczące choroby alkoholowej i dużo ludzi ma na to niezgodę, że mówię, że już nie jestem tym alkoholikiem. I na przykład często ludzie mówią, ej stary, ale ty teraz odkąd nie jesteś alkoholikiem, 2 lata temu ponad gdzieś zmieniłem to swoje myślenie, czyli zrezygnowałem z tego słowa alkoholik, bo stwierdziłem, że już nie mam takich zachowań, więc dlaczego miałbym się nazywać alkoholikiem? I jakaś osoba obserwuje moje zdjęcia, mój fanpage i tak dalej, i ona mówi, hej wujas, ale teraz non stop klejesz, na każdym zdjęciu, gdzie wstawiasz, jest alkohol. Czy to jest prawda? Tak, to jest prawda tej osoby, ale nie moja. Teraz porozmawiamy sobie na fakt. Zdjęć na fanpage Wujka Porada, nie wiem, z kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy. Zdjęć, na którym jest, nie wiem, jakikolwiek alkohol, czy to będzie piwo, czy to cokolwiek. Może byłoby, no załóżmy, że nawet nie będzie 1%, mniej. No to czy słowo, że na każdym zdjęciu ma zastosowanie? No nie ma, bo nie jest zgodne z faktami. Nie jest zgodne z obiektywnymi faktami i rzeczywistością tak naprawdę, ale chodzi o to, że to tak nie ma znaczenia, bo dla danej osoby dokładnie ten element jest ważny, więc ona będzie go podbijać, będzie go umocowywać, będzie go bronić, będzie udowadniać. Dzisiaj wiem, że każdy człowiek na świecie ma swoją rzeczywistość. Oczywiście umawiamy się na coś jako społeczeństwo, żebyśmy się w ogóle mogli porozumiewać, ale to ode mnie zależy, jak będę postrzegał świat. Czy będę postrzegał tak, że to jest cudowne miejsce, czy pokażę wam z tyłu, że tu jest za mną jakaś stara opona, tam są jakieś śmieci. To ode mnie zależy, jak będę widział właśnie tą rzeczywistość. Ja dzisiaj chcę postrzegać świat w taki sposób, który zapewni mi spokój, zrozumienie, akceptację, miłość. Dzisiaj takim postrzeganiem świata jestem zainteresowany. Nie chcę się karmić lękami, nie chcę się karmić agresją. Oczywiście każde z tych uczuć jest potrzebne, to nie chodzi o jakieś przekłamywanie rzeczywistości, bo agresja jest jak najbardziej potrzebna, gdy coś się złego dzieje, ale tak naprawdę tych sytuacji jest bardzo mało w życiu. To co, kochanie? Jeśli coś cię denerwuje, powiem teraz po staremu, w twoim otoczeniu, to nie jest problem z otoczeniem. To jest problem w postrzeganiu twoim tego całego świata. Po prostu. To co zrobić? Przeprogramować swój odbiornik. Nastawić się na Na dobre myśli, przekonania, które pomogą Ci dobrze funkcjonować w tym świecie. Zachęcam oczywiście do tej drogi racjonalnej terapii zachowań. Jest dużo trenerów racjonalnej terapii zachowań. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć coś więcej, to oczywiście piszcie na priv. Przekażę Wam parę informacji. Trzymajcie się. Jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam. Kocham Was, ludziska. Nie dla Was, tylko dla mnie, bo to dla mnie jest racjonalnie i dobrze Was kochać i lubić, a nie mieć do Was agresję i nienawiść. Trzymajcie się.